Szklanki systematyczności, najlepiej wyniesionej z domu. 200 gramów ciekawości świata. Jedna solidna łyżka ambicji, taka czubata. 4 łyżki wytrwałości, nie mylić z uporem. Szczypta stresu przed sprawdzianami, dla charakteru. Kropla talentu, może być z muzyki, sportu lub języka polskiego. Kilka godzin nauki tygodniowo. Jedno opakowanie wsparcia od rodziny, nauczycieli i przyjaciół.
Sposób przygotowania. W brytwannie życia szkolnego połącz systematyczność z ciekawością, aż powstanie puszysta masa, która chłonie wiedzę jak gąbka. Dodaj ambicje i wytrwałość. Te składniki nie tylko dodają smaku, ale sprawiają też, że stypendysta rośnie w oczach. Dosyp trochę stresu, ale nie za dużo, żeby nie przesadzać. Ma on tylko podkreślać determinację. Delikatnie wymieszaj zdolności i talent. Niezależnie od kierunku, czy to biologia, plastyka, czy koszykówka. Stopniowo dodawaj naukę. Najlepiej regularnie. Nie wszystko naraz przed klasówką. Na koniec dodaj opakowanie wsparcia. To składnik obowiązkowy. Bez niego ciasto nie wyrośnie.
Pieczenie, czyli dojrzewanie. Wstaw do szkoły na około 10 miesięcy. Podgrzewaj atmosferą sprawdzianów, klasówek, projektów i porannego wstawania. Cierpliwie doglądaj. Gdy zacznie świecić przykładem, to znak, że stypendysta jest już prawie gotowy.